I kolejna lekcja z dodawania i odejmowania ułamków zwykłych. Tym razem zajmiemy się ćwiczeniami. Chciałabym się skupić na zadaniach z kolejnością wykonywania działań, ponieważ mamy w ćwiczeniach bardzo dużo przykładów różnego rodzaju. Możecie je oczywiście rozwiązywać. Jednak ja bym chciała zająć się kolejnością wykonywania działań i tutaj właśnie mamy bardzo dużo przykładów na dodawanie i odejmowanie ułamków o różnych mianownikach. Zaczynamy od ćwiczenia 11 na 79 stronie. I zobaczcie, tutaj mamy 6 piątych odjąć 7 piętnastych i dodać 2 trzecie. Możemy od razu sobie rozszerzyć wszystkie ułamki, jeśli wiemy, jaki ten mianownik będzie. Tutaj będzie 15, więc pierwszy rozszerzam przez 3, ostatni przez 5, środkowy ma 15, więc nie muszę rozszerzyć. Liczymy. 18 piętnastych odjąć 7 piętnastych, dodać 10 piętnastych. Mianownik mam już taki sam. No i teraz, moi drodzy, skoro mam odejmowanie i dodawanie, wykonuję działanie po kolei, więc mogę sobie po kolei policzyć. 18 odjąć 7 to jest 11. Dodać 10 to 21. I otrzymałam ułamek niewłaściwy, więc muszę zamienić na liczbę mieszaną. Mamy tutaj jedną całość i 6 piętnastych. I zasada jest taka, przypominam ją kolejny raz, że zawsze doprowadzamy ułamek do najprostszej postaci, czyli skracamy, jeśli jest taka możliwość, i zamieniamy na liczbę mieszaną. Tutaj mogę skrócić przez 3, czyli 1 cała i 2 piąte. Moi drodzy, z czasem nie będziemy już pisać tego skracania, tylko będziemy robić to w głowie. Ułatwimy sobie ten zapis. Jeśli ktoś już robi takie rzeczy w głowie, to nie musi tego zapisywać. Najważniejsze, żeby się nie pomylił. Kolejny przykład. 1 1 czwarta. Odjąć 2 trzecie. Dodać 2 całe i 5 szóstych. Znów rozszerzamy. Tutaj będzie dwunastka, czyli tutaj rozszerzymy przez 3, 4 i 2. Zatem 1 cała, 3 dwunaste. Odjąć 8 dwunastych i dodać 2 całe i 10 dwunastych. Zamienię sobie na ułamki niewłaściwe. 1 cała i 12 i 3 dwunaste to jest 12 i 3, czyli 15 dwunastych. Odjąć 8 dwunastych i dodać 24, 34 dwunaste.
Mianownik taki sam. 15 odjąć 8 to jest 7. I dodać 34 to jest 41. I teraz w liczbie 41 dwunastek zmieści mi się 3 sztuki. 3 razy 12 to jest 36, więc zostało mi jeszcze 5. Czyli 3 całe i 5 dwunastych. 7 i 10 35. Dodajemy 5 i 4 siódme i odejmujemy 3 i 2 piąte. Znów potrzebuję wspólnego mianownika. I tutaj wspólny będzie 35, więc ten rozszerzamy przez 5, a tutaj 7. Pierwszy ma już 35. No to liczymy. Przepisuję 7 i 10 35. 5 i 20 35. Odjąć 3 i 14 35. No to najpierw policzę sobie dodawanie. 7 dodać 5 to jest 12 całych. Mianownik bez zmian, a w liczniku 30 odejmujemy. I zobaczcie, nie będę skracała, nie będę nic robiła, po prostu mam wspólny mianownik, mogę odjąć. 12 odjąć 3 to 9. 30 odjąć 14 to 16. Nie da się tutaj skrócić, więc wynik zostawiamy. I kolejny przykład. 1, 13 25, 17 25 i 1 i 4 piąte. Znów należy mieć wspólny mianownik. Teraz nie będę robiła wspólnego mianownika. Zobaczcie. Kolejność wykonywania działań mówi, że najpierw dodaję. No to najpierw sobie dodam. Nie mam tutaj całości, więc mam jedną całą i 30 25. Przepisuję 1 i 4 piąte. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Tu mam wynik mojego dodawania. Mogę skrócić sobie tutaj ten ułamek. Mogłabym nawet wyciągnąć z tego całości. Ale nie będę tego robiła. Zaraz zobaczycie dlaczego. Najpierw chciałabym go skrócić. Mogę podzielić przez 5. I otrzymam 6 piątych. I zobaczcie, dlaczego tak zrobiłam? No bo już wcześniej widziałam, że będę mogła skrócić. Ale jeżeli wy nie będziecie tego wcześniej widzieć, możecie sobie spokojnie wszystko rozszerzyć i potem liczyć. Mam teraz wspólny mianownik, więc mogę odejmować. 1 odjąć 1 to 0, 6 odjąć 4, 2 piąte.
Ok. No i moi drodzy, kolejne zadanie jest to ćwiczenie 12 na stronie 80. Tutaj mamy już zadania naprawdę z kolejnością wykonywania działań takie rozbudowane niektóre. Niektóre nawet mają nawiasy, więc trzeba bardzo uważać na to, jak będziemy obliczać. No to zajmijmy się pierwszym. Niektórych już nawet mamy podpowiedzi, ale w niektórych to już musimy sami się postarać. Zobaczcie. Tutaj mamy podkreślone pierwsze działanie, że mamy je wykonać. Żeby to zrobić, musimy najpierw rozszerzyć do dziesiątki, czyli razy 2. 5 i 3 dziesiąte odjąć 2,8 i odjąć 1 i 3 czwarte na razie zostaje. Żebym mogła to odjąć, to ja sobie zrobię w ten sposób, że będę miała 4 i 10 dziesiątych, czyli 4 całe i 10 dziesiątych plus 3 dziesiąte to 13 dziesiątych. I teraz bez problemu będę mogła sobie odjąć. 4 odjąć 2 to 2 całe, 13 odjąć 8 to 5 dziesiątych, odjąć 1 i 3 czwarte. 5 dziesiątych mogę podzielić przez 5, czyli skracam. Otrzymam 2 i 1 druga. Odjąć 1 i 3 czwarte. No i żebym mogła odjąć, to już teraz muszę rozszerzyć przez 2. 2 i 2 czwarte, odjąć 1 i 3 czwarte. Nie mogę odjąć, mam 2 i 3, zatem tu mam 1 i 4 czwarte, zatem mam 1 całą 4 i 2 to 6 czwartych, odjąć 1 i 3 czwarte. 1 odjąć 1 to 0, 6 odjąć 3, 3 czwarte i to jest mój pierwszy wynik. Zobaczcie, troszkę to nam miejsca zajmuje. Tak, im więcej mamy dłuższe przykłady, tym więcej trzeba zapisać. Następne B. 12 i 5 szóstych. Odjąć 10, 2 trzecie. Dodać 7, 3 piąte. Na początek może rozszerzę sobie po prostu do szóstki, oj, razy 2 i zobaczymy, co wyjdzie nam z tych pierwszych dwóch. Zatem <clears throat> 12 i 5 szóstych, odjąć 10 i 4 szóste. 12 odjąć 10 to 2 całe, 5 odjąć 4, 1 szósta i dodać 7 i 3 piąte. No teraz wspólny mianownik niestety będzie duży, 30. Rozszerzamy sobie przez 5, tutaj przez 6.
I co otrzymamy? 2 i 5 trzydziestych, 7, 18 trzydziestych. Dodajemy 9 całych, 18 i 5 to jest 23 trzydzieste. Nie da się tego skrócić ani uprościć już bardziej. 36 35. Odjąć 5 siódmych, odjąć 5 35. Podkreślone mamy pierwsze działanie, no to żeby je obliczyć, należy rozszerzyć przez 5. Zatem 36 35, odjąć 25 35, odjąć 5 35. 36 odjąć 25 to 11. I ja od razu odejmę sobie jeszcze to 5, czyli będę miała 6 35. Ok. No to zobaczymy, czy zmieszczę się w tym jednym przykładem. Chociaż wątpię. 3 i 4 piąte, 3 i 2 piąte i 3 i 1 druga. Rozpoczynamy zgodnie z kolejnością wykonywania działań od pierwszych dwóch. Mamy dodawanie, więc rozszerzam do wspólnego mianownika przez 2 i mam 6 i 3 dziesiąte, dodać 3 i 8 dziesiątych, resztę przepisuję. 9, 11 dziesiątych, odjąć. <clears throat> I teraz rozszerzę sobie to do dziesiątki i ostatnie również, ponieważ będę miała odejmowanie, więc i tak muszę mieć wspólny mianownik. Będą 3 całe i 4 dziesiąte, dodać 3 całe i 5 dziesiątych. No dobra. Najpierw to. 9 odjąć 3 to 6, 11 odjąć 4, 7 <clears throat> dziesiątych, dodaję 3 i 5 dziesiątych. 9, 12 dziesiątych. Tutaj jest ułamek niewłaściwy, więc jeszcze jedna całość, 10 i 2 dziesiąte. Skracamy 2 dziesiąte przez 2, czyli 1 piąta. Zmieściłam się, o dziwo. <clears throat> No dobrze. To było D, no to jeszcze E.
10 i 1 szósta odjąć i nawias mamy. Zobaczcie, jest już podkreślony, więc już tutaj jest podpowiedź, że należy najpierw wykonać działanie w nawiasie. Więc przepisujemy to, czego nie liczymy. Mamy najpierw 10 1 szóstą. Odjąć. Chcielibyśmy policzyć ten nawias. Żeby odjąć, musimy rozszerzyć. Do dwunastki, czyli razy 3, a tutaj razy 2. Zostawię jeszcze sobie ten nawias, bo najpierw sobie zapiszę rozszerzenie. 12, 9 dwunastych, odjąć 7, 10 dwunastych, odjąć 3 i 1 druga. Znowu najpierw nawias, czyli przepisuję 10 i 1 szóstą. Żeby odjąć, to muszę tutaj sobie zrobić 11 i 12 dwunastych, czyli 21 dwunastych, albo zamienić na ułamek niewłaściwy po prostu całość. Bez różnicy każdy może robić tak, jak mu wygodniej. Znów przepisuję to, czego nie liczę. Teraz już liczę nawias ostatecznie. 10 odjąć 7 to jest 4. 21 odjąć 10 to jest 11 dwunastych. I zostaje mi to, co jest za nawiasem, 3 i 1 druga. No i teraz mam odejmowanie. Myślę, że mogę sobie od razu to rozszerzyć pierwszy i ostatni do 12 i otrzymam 10 i 2 dwunaste. Odjąć 4 i 11 dwunastych. Odjąć 3 i 6 dwunastych. Zatem znów muszę sobie wspomóc tutaj 9 i 12 dwunastych. Czyli mam 9, 12 i 2, czyli 14 dwunastych, odjąć 4, 11 dwunastych, odjąć 3 i 6 dwunastych. Najpierw pierwsze. 9 odjąć 4 to 5, 14 odjąć 11, 3 dwunaste. Nie skracam, tylko zostawiam, ponieważ mam już wspólny mianownik. Ale znowu muszę tutaj zamienić. Tu będzie 4 i 12 dwunastych, czyli 4 całe. 12 i 3 to 15 dwunastych, odjąć 3 i 6 dwunastych. 4 odjąć 3, 1, 15 odjąć 6, 9 dwunastych. I teraz skracam. Przez 3 mam 3 czwarte. Moi drodzy, w ćwiczeniach mamy bardzo dużo przykładów jeszcze do rozwiązania i chciałabym, żebyście kilka z nich zrobili. A mianowicie Ćwiczenie szóste, strona 77. Taki diagram do policzenia. Łatwy w sumie. Oraz ćwiczenie ósme, strona 78. Również diagram do uzupełnienia. Dziękuję.